And the main thing is to be yourself. Many times it's through a mistake that you learn. And the main thing is to make sure you learn through your mistakes and get better.
I reach into the sky.
Tym razem jakiś przyjąć klucz, bo zawsze jest tak, że ci na końcu są y, dotknięci nie, nie, nie dostawaniem tych prezentów, więc gdyby pani mogła tym razem od końca, pani
Grzegorza Krzysztofika, które jeszcze będziecie Państwo później dostawali i nasi goście będą je dostawali. Natomiast mam taki szybciutki pokaz, który chciałbym, żebyś, jeśli możesz ktoś wrócić w to,
Proszę o podniesienie ręki do góry tych, którzy brali udział w tej sesji. Tak mało?
Dobrze, bo ja podniosę.
A co z resztą się stało?
Kto to wie?
który jest taką, powiedziałbym, relacją film, fotograficzno-literacką.
A ty też, Baśka też, tak?
Niestety pan Tomek na pewno chwileczkę cierpliwie poczeka.
To jest.
Drogi Maxie, drogi Jerzy, przyszliśmy tutaj na Akademię, ale przede wszystkim przyszliśmy też dla Was, dla wielkich animatorów nas i naszych odkryć fotograficznych. Po prostu ja, przychodząc na Akademię, zawsze czuję się, jakbym wchodził do pieczary ze skarbami Alibaby, znajdować, odkrywać i oglądać i doświadczać tych wszystkich pięknych fotograficznych rzeczy. Bardzo Wam dziękujemy. Czapki z głów.
Dziękujemy, no, jestem skonsternowany, zaskoczony, bardzo dziękuję za, za te miłe słowa.
Słuchajcie, ja mam taką refleksję, że słyszałem gdzieś, że mamy taką tendencję, żeby przeceniać to, co jesteśmy w stanie zrobić w ciągu roku, ale nie doceniamy tego, co jesteśmy w stanie zrobić przez dziesięć lat. I ta akademia chyba to jest taki dowód właśnie i myślę, że każdy z nas, kto od początku tutaj siedzi, może spojrzeć w taką przeszłość i zobaczyć, co to przez te dziesięć lat się stało i jeżeli rzeczywiście, tak jak wy, jesteście w stanie pracować.
Medale, powiedz, co jest napisane.
O, prowadzący na medal.
Podnieście do góry, pokażcie. Dwa. Razem, blisko siebie. O. No. Pięknie. Ale, ale wyciągnięcie, wyciągnięcie.
Wielka księga. Aparat fotograficzny. Kolego, dziękuję.
A, zaraz. To jeszcze jest wielka tajemnica, za chwilę wyjaśni się, co to jest. Na razie pokazujemy, dobrze?
O, piękny tekst.
Wielka Księga. Może przeczytam tytuł. Polscy fotografowie, krytycy i teoretycy o fotografii. tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć. Nie wszyscy zawsze uczestniczyli, ale ten pokaz otwiera oczy, co jak wiele się wydarzyło. Dziękuję za to wszystko.
Bardzo proszę.
Podobne.
Od razu informacja, w albumie są podpisy uczestników Akademii. Nie wszyscy zdążyli się podpisać do tej pory, jeżeli ktoś będzie chciał, to jeśli pozwolicie, ja te albumy będę miał przez cały dzień przy sobie, również z długopisami. Chętnych zapraszam do mnie. Mam na imię Jarek. Ten czas kilkoma rymami. Oda do Akademii. O Akademio, to już dziesięć lat wspólnego patrzenia na świat. O gwiazdo jaśniejąca, co jak mało która, świecisz w galaktyce lubelska kultura.
Kto jest autorem tego dzieła, bo to nie wiem, czy nie to nie każdy by ten nawet rozwalił. Ja tylko wyjaśnię, że były takie cukiereczki J M P, takie malutkie fasolki, które Harry Potter jadł i które tutaj zazwyczaj były i tam nigdy nie było tego smaku, o którym ty wspomniałeś, tylko to były cukier...
I za pamięć o, o towarzystwie, za to, że zawsze możemy na Was liczyć i, i również na Was liczymy. Bardzo dziękuję. Taki drobny, drobny upominek, taki, żeby przypominał, także bardzo dziękuję.